Who let the dogs out? Who, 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 who let the dogs out? Who, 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 who. Woo! Dzień dobry, moi drodzy! Z tej strony Kasku i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. I co tam, moje ziomeczki? Co tam słychać u was? Jak minął weekend? Chociaż teraz już też mamy weekend. Właśnie jestem, za chwilę jadę do pracy, tylko pomyślałem sobie, że przejadę teraz się po mieście, nie tą samą drogą pojebaną. Nie pojechałem, no po prostu już trzeci, czwarty raz tą samą drogę do Mielna, do pracy, no to co, obrałem inną trasę. Ogólnie przydarzyła mi się dzisiaj, przydarzyła mi się dzisiaj bardzo dziwna rzecz. Otóż na śniadanie chciałem sobie zjeść hot doga. Sobie kupiłem i miałem sobie podjechać na chwilę do domu. To myślałem sobie, a nie będę go jadł na miejscu na Orlenie, to sobie zjem w domu, sobie będę trzymał po drodze. Już raz sobie woziłem tak, tak normalnie pizzę, tak przez miasto, tak sobie woziłem pizzę, czy kepsa, czy hamburgera, normalnie w ręce. No i teraz chciałem sobie przewieźć sobie hot doga, ale dobrze, kupuję sobie tam yy, jakieś takie smakołyki różne, sobie kupuję Red Bulla. No i dobra, kupiłem sobie hot doga, parówka, paprykowy i meksykański sos, najlepszy. Dobrze, płacę za wszystko, płacę za paliwo i idę sobie do motocykla. Teraz tak, tak, w której ręce trzymać, czy w tej, czy w tej, się zastanawiałem. Dobra, i sobie trzymałem po prostu w lewej ręce. No dobrze, jadę, jadę, jadę sobie powoli, wyjeżdżam właśnie z Orlenu, ze stacji paliw. No i miałem taką sytuację, że sytuację, że muszę cenę sobie sprzęgło, prawda? Czasem tak mam. No to co robicie, jeżeli macie coś w ręce i musicie szybko mieć wo- je wolne? No to już pewnie się domyślacie. Po prostu szybciutko, z przyzwyczajenia, wziąłem sobie tę parówę z bułą do gęby, chciałem wziąć, ale przecież miałem kask. Bez zbędnych kojarzeń. <laughs> Jak, jak wiadomo, na Orlenie zawsze leją masę tego sosu, zawsze leją tego, masę tego sosu wokół parówki. No i to wszystko mi się tutaj tak odbiło, tu, wszędzie, tu, ja pierdzielę, ja tak, kurwa, jak jebie w tym kasku tym całym sosem, patrzę, hot-dog cały rozgniesiony <laughs> na kasku, i sobie, kurwa, co ja zrobiłem? <laughs> Bardzo profesjonalnie kasku, bardzo profesjonalnie. A jeszcze, że jak ten biały sos, nie, sorry, czerwony sos się zmiesza z takim lekko białym, to jest lekko czerwony, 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 czerwony.
Czerwony. No miałem całą gębę, tak tutaj wszystko, tutaj szybkę, tutaj dziób, wszystko miałem w sosie i po, powleciało mi to wszystko, te sosy powleciały mi do otworów wentylacyjnych. Oddychałem sosem powietrze. <laughs> Dlatego nigdy nie bierzcie hot dogów podczas trasy, bo nie wiadomo, kiedy będziecie musieli wsadzić parówkę w gębę. No dobrze, moi kochani, dzisiaj taki temacik motocyklistki. I od razu do was pytanie, jak spostrzegacie motocyklistki? Kim są? Co robią? Co umieją? Motocyklistki. Co o nich po prostu sądzicie? Dzisiaj taki właśnie temacik będzie u mnie. Kurwa, nienawidzę tego skrzyżowania. Zakorkowane, kozy, kozy, wy. Zakorkowane. Od razu mam lekcję logopedy z wami. <laughs> No teraz jedź, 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 mordeczko, jedź.
Wypierdalaj!
A więc tutaj, takie na początku porównanie. Czym się różnią motocyklistki od zwykłych kobiet? Poza tym, że wyglądają seksownie w swoich strojach motocyklowych, obcisłe skórki albo i ciasne leginsy motocyklowe. O Jezu, jakby to się zdało złapać. Dlatego pamiętaj, synu, zawsze bądź z tyłu. Synu, studia to nie jest stacja czy dom, to jest akademik. Synu, traktuj każdego kierowcę wokół jak idiotę, to też się sprawdza. I teraz też, synu, zawsze bądź z tyłu. <laughs> No wiadomo, jak motocyklistka jedzie, to trzeba być z tyłu, no najlepsze widoki. No to to tak nie ma, że nie. Teraz pewnie usłyszysz ko ko koleżanek teksty, że no to teraz kasku jedziesz, teraz jedziesz z przodu. Dobrze, przekopicie się na moją dupeczkę. <laughs> Lepsza od waszej. <laughs> Ale dobra, nie wiem, teraz pomijając kwestię ubioru, jak się ubierają, bo wiadomo, dla niektórych motocyklistka to jest bogini, dużo umie, <clears throat> jest zwariowana, interesuje się samym co my, jest po prostu ideałem. Byłaś moim ideałem. Bo najbardziej poruszę taką kwestię, bardziej mi chodzi o sposób na drodze, czyli jak motocykliści no, kierują się, kierują pojazdy na drodze, na drodze, drodze, od zwykłych kobiet, no. Różnica między zwykłej kobiety, no, kierowcy, a motocyklisty. Znalazłem ostatnio badania na necie, jak znajdę, to je podeślę tutaj. O ile znajdę. Tam gdzieś pewnie zakopałem wśród historii. Wyczyśćcie ją, kiedy umrę. Sobie posłuchałem, poglądałem.
I motocyklistki, jak w ogóle motocykliści za kółkiem aut są dużo bardziej uważni na drodze niż zwykli, zwykli kierowcy. Czyli że nasz typ bardziej zwraca uwagę na szczegóły na drodze, jeżeli chodzi po prostu o wyjazd z jakiegoś, jakiejś ulicy, na skrzyżowanie. Yy, jesteśmy bardziej zauważalni, bo widzimy mniejsze obiekty, czyli po prostu chcemy dostrzec, na, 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 na przykładzie motocykle, skutery, a, czy po prostu bardziej jesteśmy na, u, uważni w stosunku, kiedy ktoś nam chce wyjechać, tak? Jeżeli na przykład jedziemy i to jest ze skrzyżowania, czy z jakiejś uliczki, uliczki bocznej, bynajmniej ja tak mam, to, to wiem z, z własnego doświadczenia, że jak często jadę właśnie tak przy drodze i widzę kogoś, kto chce wyjechać, to mam baczny wzrok na niego, co on zrobi. Dlatego właśnie taka kwestia tego właśnie zauważalności, wzroku, szybkiego myślenia. Jeżeli tutaj chodzi, to nawet motocykliści, czy motocykliści to jest akurat z tym to samo, że tylko bardziej chcę poruszyć, bo wiadomo, jak niektórzy narzekają na kobiety na, na drodze, tak, za kółkiem, że a to się boją, albo denerwują, albo zapychają drogę. Ja pierdzielę, no. Tego niestety też jest ostatnio sporo, że jedzie, jest pięćdziesiąt, a jedzie trzydzieści, taka skulona przy kierownicy. No nie ma tak, jedziesz czy już, a nie. No i właśnie tutaj motocyklistki, które są też kierowcami aut, to właśnie dużo lepiej jeżdżą, dużo lepiej jeżdżą. Też zauważyłem na przykład nieraz po koleżance, którą jeżdżę, drogę po prostu jak latarnia, obserwuję wszędzie, co, jak, gdzie, kiedy. Mówi się, że jest jakieś, nie wiem, było trzydzieści czy czterdzieści procent, że lepiej po prostu poradzą sobie na drodze niż zwykli kierowcy aut. Z jednej, z jednej strony właśnie tak, jeden pierwszy punkt to jest uwaga na drodze, drugi punkt to jest prędkość. Jak wiadomo, niektórzy motocykliści i motocyklistki naginają prędkości. No, nie oszukujmy się, tak? I sobie z tą prędkością le- lepiej radzą na drodze, w aucie, też niż zwyk-, niektórzy zwykli kierowcy. Otóż nie mówię tutaj o kierowcach typu, nie wiem, kierowca rajdowy, czy nie wiem, osób, które mają jakieś doświadczenie właśnie z prędkością. Mówię o takich zwykłych, zwykłych kierowcach. I tutaj kobiety też dużo lepiej sobie radzą niż kobiety zwykłe za kółkiem. No namyślaj się, dziadek, kuźwa, bo... No i co, teraz tak stanąłeś? A ty chcesz się tam skręcić? A.
A nie, już wyłączyłeś. Dlatego porównując tak, motocyklistka, boginia seksu, piękności lub nie, dużo lepsza uwaga na drodze, dużo lepsza kontrola nad prędkością, na bank by było jeszcze wymieniać. Po prostu chodzi o to, że one są, z nimi się po prostu bezpieczniej jeździ <laughs> niż, niż z innymi kobietami. <laughs> Bo wiecie, że nawet czasem z mamą się boję jeździć. <laughs> Bo mówię, mamo, w lewo, w lewo, nie tu na rondzie, nie tu, Jezus Maria. <laughs> Ale puść go, po co się spieszysz, no tak jest. A tak to nie ma tego problemu. Tak więc, moi drodzy, jeżeli macie kobietę, motocyklistkę, traktujcie ją bardzo złoto, bardzo oddanie, żebyście jej nie utracili czy coś, bo to jest naprawdę świetna kobieta. No chyba że macie jakieś zwykłe kobiety, to je po prostu przekonajcie do, <laughs> do tego, żeby też jeździła z wami na motocyklu. A jeżeli nie, co wyście wybrali? Motocykl czy ją? Gdyby wam kazała wybierać. Tak, też czasem, też czasem za nią tęsknię. No nie tęsknimy. <laughs> Dobra, musimy jechać w stronę Mielna, niestety, do pracy. Już ta godzina, już to pora. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, tyle na dzisiaj. No co, o motocyklach za dużo nie można tam. Wiadomo, jest parę takich różnych głębszych szczegółów, tylko tutaj bardziej chodzi o takie prywatniejsze sprawy niż sam motocykl, samo kierowanie się na, na drodze, bo właśnie o to mi chodziło, yy, jak one sobie radzą na drodze. I powiem wam, że... O, nie zauważyłem. Dlatego uważam, że jeżeli chodzi o kierowców na drodze, motocyklistki wygrywają na całej linii. Oczywiście są jeszcze motocykliści. Więc tyle dzisiaj. Przypominam pytanie, co sądzicie o motocyklistkach? Chciałbym też usłyszeć wasze zdanie. Pamiętajcie, że to co mówię, to wszystko są z mojej główki, z mojej głupiej główki. To są moje przypuszczenia. Dlatego tutaj ląduje pytanie do was. Jakie jest wasze zda- zdanie na temat motocyklistek? A ja teraz muszę sobie uciekać na Mielno. Jeśli wam się materiał spodobał, to oczywiście zapraszam do polubienia, udostępnienia, odpowiedzi na, na pytanie w komentarzu, czy co sądzicie o tym filmie. Więc trzymajcie się, na razie, buja!